Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Od złotówki do gotówki. I dzisiaj będzie się dosyć dużo działo, bo przyjedzie do mnie mleczarz po mleko, bo już tam powiem wam, że z- wylewa się. I sprzedamy ciągnik, który znajduje się przede mną. Przyjedzie dzisiaj jeszcze też kupiec. Ale co, na samym wstępie standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Do końca stycznia już dużo nie zostało, no ale do końca stycznia chciałbym bić sześćset subów. Jeżeli na pewno zostawicie subika, to będziemy coraz bliżej. I co, standardowo dwanaście łapeczek w górę to się równa kolejny odcinek i dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag mleczarz, a ja wam przypnę serduszko. Także co, jak widzicie, sześćdziesiątka już tutaj przyszykowana, dzisiaj jeszcze przyjedzie handlarzyk, tylko najpierw yy, z tego co wiem ma tutaj zaraz mleczarz się pojawić. I co jeszcze, widzowie, chciałbym wam powiedzieć, że wziąłem pole w dzierżawę i pozasiewałem też ogólnie wszystko to, co miało być. Tutaj to pole wziąłem w dzierżawę. Ogólnie jak widzicie, to jeszcze rozkopy są. Mo-, nie wiem, czy oni to skończą, czy nie, ale to pole tutaj sobie wziąłem. O, bardzo fajne pole, ogólnie fajny kawałeczek. Wszystko ogólnie już, y, pozasiewałem wstępnie, bo wiadomo, że jeszcze będzie też dużo innych upraw i dlatego nie, nie, jeszcze tego nie, wszystkiego nie pozasiewałem. I co, sześćdziesiąteczka przyszykowana, oczywiście tutaj elegancko, żeby była. I czekamy sobie na mleczarza, bo już powinien być. Już jak widzicie, zbliża się godzina tutaj siedemnasta. Jeszcze trochę czasu jest, ale miał przejazd na siedemnastą. Wszystkie maszynki ładnie poumywane. Tutaj już też przygotowany silniczek umyty. Będziemy go sprzedawać. Jak ktoś nie oglądał, to informuję, że będziemy sobie sprzedawać. I laweta, właśnie, laweta jest już wyremontowana. Patrzcie, jaką elegancko tutaj odpicowałem. Zapłaciłem za to siedem tysięcy, za ten cały remont. Tutaj farba elegancko. I powiem wam, że teraz ona wygląda. Tego z tyłu jeszcze nie zrobiłem, ale może jeszcze zrobię. Zobaczymy, na razie. Tutaj nie mam... O, jedzie chyba do mnie. Tam jakaś beczka. Mam nadzieję, że to chyba tu. Już powiem wam, że widzowie tak siak trochę zwlekali z tym wywiozem, ale w końcu. Ta, jedzie tu, to chyba mleczarz. Tak sobie to wygląda. Krówki oczywiście karmione elegancko, żeby nie było. O, to chyba na pewno. O, jakie tablice mają fajne.
Witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tutaj?
I tak, tutaj pod, pod mleczko poczeka pan, ja tutaj otworzę.
Tutaj potem mleczko? A gdzie tu się wlewa, proszę pana?
No tutaj, tylko że proszę pana, tutaj jest taki problem, że małe drzwi są, więc pan musi tutaj jakoś cofnąć, nie wiem. Tu może kawałek pan na pole, tutaj sucho jest, to nie powinien się pan zakopać.
Kurde. Na pewno sucho?
Ta, jest sucho. Także widzowie, przyjechał tutaj po mleczko. Mleczarz.
Może, może pan tam mnie kierować, bo ja nie, nie widzę nic przez te drzewo.
Ja. Dobra, dobra, dobra. Niech pan się łamie, łamie się.
Dobra. Eee!
Stop, stop! Ja!
Co tak kukło?
Panie, czemu pan nie hamujesz, jak ja mówię, no? Bo musi teraz do przodu.
Hamulce nie działają, bo patrzy pan. Cały tył się podniósł.
No widzę coś tu.
Szybu. O! Dobra. Już się napełnia.
Napełnia się, dobra.
Tak. A to wszystko wywozimy?
To dobrze. Ta, wszystko tu jak leci.
Dobrze.
Znaczy no ile się zmieści, bo ja nie wiem jaka tu pojemność, ale tu powiem panu, że te dwa zbiorniki tutaj...
Kurde, ale tu pan krzywo ma.
A nie, jeden zbiornik jest napełniony, także...
A dobrze, że ten. Lampy są schowane, to nic się nie stało. A tutaj z, z oborą?
Nie, to... E, tam obora, tam tylko drzwiczki trochę zostały.
A.
E, tam. Nic się nie stało.
Dobra. Jeszcze zostało coś mleka, czy nie? Nie, nie ma nic.
Yy, poczeka pan, muszę tutaj sprawdzić, czy zostało coś mleczka. Nie, wszystko poszło.
Dobra, to ja fakturkę już pan tu wypisuję.
Dobrze, dobrze.
I przelew za piętnaście minut będzie, jak dojadę.
Dobra.
Proszę bardzo, fakturka. Gdzie pan jest? O, proszę.
Dzięk- A, dziękuję bardzo, dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Panie.
Fu.
Halo.
Co, co się stało?
Jak, aku, akumulator mi padł.
Jak akumulator padł?
No, padł akumulator.
No i co teraz? To poczeka pan, ja ciągnikiem podjadę. Na kable.
O, dodawa pan. Kurde.
A widzowie jaja.
Ja.
Czekajcie, renówkę weźmiemy.
Koguty włącz. O, nic nie działa. Światła nie działają, koguty nie działają. Ja.
Renóweczkę weźmiemy, powiem, że renóweczka to dobry akumulator tu ma. Strzała pali. Czekajcie. Z przodu chyba jest. Nie no, na pewno ma z przodu. Akumulator.
Tutaj z tyłu mam. O! Da pan. Otwiera się jakoś tą maskę, czy nie?
Nie, to pan musi tak, no wie pan.
A, dobra. A!
Bezprzewodowo, na Bluetooth.
Dobra, daj pan gazu.
Poczeka pan!
Gazu. Gazu, gazu.
Łe!
Pan niech da na luz i gazu, albo na ręczny.
Panie, bo tu nie działa ręczny.
Jak nie działa? Da pan.
To,
Próbuję.
to niech pan na luz wrzuci, bo ja nie, ja, ja na luz nie wrzucam, ja tylko do przodu i do tyłu.
To weźmie pan do ciężarówki.
Dobra.
Ej, ja też... Ej, on nie ma. Co jest? Co to za cię... O, jest. O!
O, poszło.
Kable już odpinam. Proszę bardzo, kable dla pana.
O, dziękuję, dziękuję.
Dobra, do widzenia.
Do widzenia, wszystkiego dobrego.
O kurde, nie tu.
Fajnie tu. Wiem, że fajnie ciągnik, ale to nie.
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Widzowie, tylko ciekawe jak on tu teraz wyjedzie.
A nie. O, odpaliła.
O.
Myślałem, że już nie odpali.
No jak pan ten gazuje po drodze. Żeby nie zgasła.
Do widzenia.
Do widzenia! Widzowie, po łące, tam na łące to jest mokro. Żebym się tu nie zakopał. Nie, poszedł. Z rozpędu i poszedł. Przelewik ma niby przyjść.
Ej, panie!
Co tu się coś stało?
Co pan robi?
Co tu?
Nie pytaj. Dobry.
Dobry. To pan w sprawie sześćdziesiątki?
To tutaj ta sześćdziesiątka? Raczej.
Ta, to tutaj dobrze. A co panu się z maską stało? O.
<clears throat> Otworzyła się podczas drogi taka prędkość.
Zapraszam pana, zapraszam. Widzowie, już nawet handel też przyjechał.
Jak ona wystrzeli.
Czekajcie. Ładno się tu zaraz rozpędzi.
Ej, dobry hamulec.
A widzowie, on ma taką samą w ogóle B M K jak ja teraz zauważyłem.
Żeby nie stałem.
Taki chyba sam nawet model. Czekajcie, co tu odstawimy sobie. Renóweczkę, dobra, niech tak na razie. Łe, jeszcze opryskiwacz. Dobra, gasimy. Dobra. Dobry. No na sześćdziesiąteczkę, proszę pana.
Dobry.
Tutaj ładnie może sobie pan wejść, proszę bardzo. Palone w środku nie było. Wszystko było wyremontowane.
O! <laughs> Widły w zestawie?
Widły tutaj od, od wapna brudne. Widły zostały. Wszystko tutaj praktycznie było wymieniane.
Dobry.
Pali na strzała wszystko. W luk stanie jest.
Ej, faktycznie na strzała.
Wszystko było panie wymieniane. No już też trochę u mnie robi, ale... Jak chce pan, to się może pan przejechać jeszcze.
Dobra, ja się pojadę. Powoli. O kurwa, sprzęgło spalone chyba. Łe!
Panie, powoli.
Nie bój żaby.
To jeszcze ogólnie wam tu nie mówiłem, ale patrzcie, ja ogródek zmieniłem, taki fajny płotek tutaj dałem. Zrobiłem sobie, tutaj wymurowałem. Tujki trochę tak jak były, tak są. Tutaj jeszcze dosadziłem cały rząd. Tutaj nie ma już tego całego tego i tu altanka przyszła taka duża.
Kurwa.
Był tylko taki namiocik i teraz taką altankę dużą tu postawiłem. I też roślinki są. No powiem wam, że bardzo fajnie tutaj wygląda. Fajnie to teraz wygląda.
Panie wspomaganie by trzeba było.
No, tu jedzie, jedzie. Z wspomaganiem wiadomo. O Boże, on mi zaraz tu biedę narobi.
Spokojnie, ja nie piąty.
Panie! Co pan robi?
<laughs>
Zaraz mi nawikituje ta sześćdziesiątka.
Co ty? Dobra pani, jaka cena początkowa?
No taka dwadzieścia sześć, takie było na ogłoszeniu.
Tam pan...
dwadzieścia cztery dam.
dwadzieścia cztery? Nie no, dwadzieścia pięć. Chociaż.
dwadzieścia cztery trzysta.
Bo ja tu, panie, trochę remontu robiłem.
Żebym się za lawetę.
Wie pan, to wszystko ładnie odmalowane, wszystko było.
To już są leciwe ciągniki.
Jeszcze po, dzie- po dziadku wyremontowana.
O drzwiami to ich dostaniesz pan w łeb nieraz. Już tu ja.
Panie, ja te drzwi to ja, ja tą kabinę to sam kupowałem.
Oak! Nie wiem.
A pan sobie, sobie krzywdy nie zrobił. A w ogóle powiedziałem panu, że tu fajną B M S-kę ma.
Halo, halo.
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 O, dzień dobry.
E, problem jest.
Jaki problem?
Nie mogę sprzedać mleka.
Jak pan nie może sprzedać mleka? Co, co tam? Pompa się zepsuła?
No nie wiem, kurde. Pompa właśnie.
To wy co, kurwa, bracia?
Nie.
Nie, my nie bracia.
Tak.
No wcale.
Coś. Nie, że tak
Tak samo ubrani.
No to jak, proszę pana, jak pani, panowie tam naprawią, to wtedy mi pan prześle najwyżej.
jestem strój to...
Jak to z mlecz-, tem, to z mleczarnią, to do, do widzenia, do widzenia.
Dobrze. To do widzenia. Do widzenia.
Ja nie wiem, <laughs> proszę pana, ten mleczarz to tu był, jak pan odjeżdżał, ale ja nie wiem, ciekawi, jak on tu przyszedł.
O, oryginalne.
Trochę, trochę musiał się, no,
No mnie też.
Ej, ty, właśnie.
trochę musiał się...
Stachu.
<laughs> Gdzie?
To przez ciebie... Przez, przez ciebie nie działa pompa, bo ty we mnie tu wrąbałeś się w pompę właśnie.
Gdzie?
No tu.
A ty wylewasz pompą czy zaworem?
No zaworem, ale pompa nie działa. Nie chcę pompować, przecież to w beczce jest.
No to po co ma zawór do pompy?
A co ma pan... E...
Ci gębo nie masz tym.
<laughs> Co ma pan do sześćdziesiątki mojej? A to moja jest.
Nie wiem, proszę pana, zaraz zostawić tę sześćdziesiątkę. Ja ją tu sprzedaję.
A muszę wrócić jakoś na mle mleczarnię, tak? Bo P P S-em tu wróci, przyjechał.
No to ja pana zawiozę. To zawiozę pana.
To daje pan. Kurde, bo...
Ty, panie, bo krosik fajny stoi.
No fajne, fajne. To pan poczeka, ja szybko pojadę pana zawieźć.
Kurwa w roku starczy.
Tylko pan niech tutaj biedy nie narobi.
Albo... Albo pożycz pan krosa. To ja wrócę.
No to dobra, tylko trochę brudny. Ale nie, pan niech zostawi. Się zabije na tej maszynie.
Si, nie bój żaby. Młody nie takimi maszynami się
Dobra.
Uuu.
jeździło. Uuu. Dobra, masz pan to.
Panie, ja za pana nie odpowiadam.
Masz to pan.
Samochód!
E!
Eee!
Kurwa, panie! Moja B M K!
Ja. Tyle coś robi. Klientów mi tu płoszy.
Stój.
Jak...
Panie, skąd pan go wziął?
Ja tylko sześćdziesiątkę chciałem sprzedać, ja nic nie wiem.
To ja mogłem kupić. Gdzie ten kros? Dobra, jak coś to przywiozę panu hajs, to ten.
Tu. Dobra, dobra.
Czekaj!
Krosa dam.
<laughs>
Ło! Nawet nie widziałem.
Do widzenia.
Do widzenia. Ja nawet nie widziałem. Co pan tu robi? Nawet nie widziałem. Się na...
O.
Ja, świeżo stawiany płot. O Jezu!
Nie, mój żart.
Co pan narobił? I co teraz? Teraz pan dopiero biedy narobił. Poczeka pan, ja tura mam, to ja pana podniosę.
Ja nie mogę widzieć, co on tu narobił. Zabrałem wróci na dach. Teraz to ona w ogóle nie będzie jeździć mu. Czekajcie, wid- sobie widełki. Trzeba podnieść. No tą sześćdziesiątką tyle jeździ. Muszę cenę w końcu wytargować, ale powiem wam, że chyba wezmę te dwadzieścia cztery, on tam nawet trzysta mi dał. Biorę to, bo to... Ja tak tak trochę większą wystawiłem. A tutaj widzę, że on się dużo nie chce negocjować. Panie, to tak łatwo nie pójdzie!
Pani.
Pomyjkę zostawi mi.
O!
Poczeka pan, jeszcze tu obciąż...
Kurde.
Ja tu jeszcze obciążnik mam.
O, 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 ty. Obciążnik chyba tutaj nic nie pomoże.
Nie no, coś na pewno da.
Jest Halina w domu?
Nie ma, ja, ja kawaler.
A córka jest?
A córki ja nie mam.
Ty, masz pan linę. Dawaj za haka. Kurwa, nie mam haka.
Nie, bo taka ta lina to pęknie.
Dobra, nic nie było.
Od razu. Ja nie wiem, jak ja to panu mam tu odwrócić, bo pan się jeszcze w takie miejsce pakował, że to...
<laughs>
Nie do rymu, nie do taktu.
Coś sobie nie powiem co.
Pan tu musi... To panu będzie zależeć, nie? Pan tu po... O, teraz pójdzie, bo się zahaczyło. Pan niech mi lina zostawi. Zabytek.
Ale tylko patrzę co tam.
Dobra, proszę pana, bo ja to chyba tej B M ki nie dam rady wyciągnąć.
Sprzeda? Dobra, ja sobie przyjdę z chłopakami, przewrócimy ją. Teraz cena sześćdziesiąt.
Właśnie, sześćdziesiątka to jest tutaj główny ten. Trzeba. To proszę pana, no ja...
Słów!
Ile pan proponował?
dwadzieścia trzy pięćset to było. Chyba skończyliśmy.
dwadzieścia trzy? Na pewno.
Chyba tak.
No mi się wydaje, że więcej.
Mi się wydaje, że dwadzieścia trzy pięćset. Dobra, sześćdziesiąt.
No a ja, a ja proponuję dwadzieścia pięć.
No ja proponuję dwadzieścia cztery.
No i dobra, no i Rosia.
No i dobra, Rosia.
Dobra, ja idę do domu po dokumenty, zaraz będę.
Dobra, czekam.
No i widzowie.
Ty!
Praktycznie.
Kurwa! Gdzie rozrusznik?
Jak gdzie rozrusznik? No przecież pali. Tu.
A tu, dobra, nic nie było.
Co się pan na sześćdziesiątkach nie zna? Dobra, idziemy widzowie po te...
Popatrzyłem na kabelki, a...
O, tu mamy papiery, patrzcie, bierzemy. Dobra.
Oj, się dziadu, jasne.
Dobra, panie, piszemy tu na masce. Ja się podpiszę.
Dobra.
Dobra, niech się pan podpisze.
Już.
Dobra. No i co? Gratuluję zakupu. A pan to czym to chce pan przewieźć? Jakąś lawetą coś?
I przyjedzie za niedługo leweta. O, właśnie nawet chyba jedzie.
Przyjedzie? O, chyba, chy, chyba jedzie.
Jedzie, jedzie.
No to elegancko pan sobie załaduje, a B M K to nie wiem jak pan może...
Ej, Sławek, jeszcze B M K musimy obrócić.
Siema szefie, co tu? Co, po co miałem tu przyjechać?
Siema, jest problem. Po co przyjeżdżasz?
No co? A co to się stało?
No proszę pana, ja nie wiem co to pan za kolegę ma, ale tu bieda się narobiła.
Nie, to jest mój szef, to jest mój szef właśnie.
No to nie wiem co pan może za szefa, ale się tu pakowało B M K, chciał wyjechać i się obróciła.
Ej, dobra.
Ej, ty pożyczałeś ode mnie, to jest moja B M K, ty pożyczałeś ode mnie ją.
Na razie
Bo ty masz swoją, swojego Mercedesa w salonie, co ty zrobiłeś?
nie. To za moje pieniądze kupione.
A, a jakbym się tak mógł pana jeszcze zapytać, to po co pan tak chce tą sześćdziesiątkę?
No, no ale to moje pieniądze.
Tu słyszę jakiś Mercedesa, B M K, a to tak, tak, jaka sześćdziesiątka?
A wie pan co, tak y, robię zabytki i to wszystko.
Handlarzem jest, handlarzem jest.
A, handlarzem.
Ty, nie kłam, bo mam całą halę w śmietnikach.
Ale tu, ale tu, ale tu nie ma co handlować, to jest luks sprzęt. Pan nawet nie wiem czy zarobi z tego.
Nie bij. Dobra.
Dobra, gdzie mogę tu się rozłożyć?
No nie wiem, niech se pan tutaj stanie jakoś. Tutaj. Będzie mie- miejsca dość.
Widzi pan? Mówi, że jest... Patrz pan, jakiego mana mi kupił. Mówię, nie będę jeździł starym, to mi mana kupił wczoraj, o.
No widzę, że elegancki.
Dobra, panie, idź po pas po pieniądz.
Poczekajcie. <coughs> O.
Uwaga!
Dusi mnie coś, tu była za sucho trochę w pokoju, za suche powietrze.
Gier, nie powiem co.
Za pan tak slalomem jeździ? Się nie dziwię, że ta B M K dachowała. Jak to pan tak slalomem jeździ?
Czekaj pan, bo ja po dwóch piwach.
Dobra, starczy. Przecież pan ma dość tu miejsca na tej lawecie.
Kurwa, do tyłu, nie do przodu. Bziki tutaj są odwrotnie. To Sławek widzę, że John Deere'a zgadza.
Eee, panie! Mojego John Deere'a zostaw! Pan tu nie da rady. Ale nie krawężnik, tylko samochód.
Kurwa, no nie mogę.
Nie da rady.
O, dobra, to wyciągarką trzeba to.
Może by ci jasny dziad zasnął.
Trzeba być ciągarką, albo nie wiem, albo chwycimy to. Trzech to może pójdzie.
A pan nie chce John Deere'a sprzedać?
Co?
John Deere'a pan nie chce sprzedać tutaj, o?
Nie, John Deere to nie. John Deere to nawet nie taki daleki zakup.
No bo... Czemu nie mogę wziąć?
To jeszcze posłuży.
Sławek!
No, zamknąłem.
Kurwy, nie dawaj mi klucze.
Nie, co to moja ciężarówka, chłop.
<laughs>
To chodźcie panowie, może to B M K jakoś przeturlamy.
Już idę.
Chodź, próbujemy.
Czekaj, ja hakiem podjadę jeszcze.
Ty masz taka?
Hakem, dobra.
Eee!
No, garkę.
Nie umiem.
Panie Sławku, a pan to chyba się ten rozpołowił mi tu na podwórku. O, już pan, dobra, z widy chyba mam.
Dobra.
Ale to po... Ale to w którą stronę?
Najpierw odepchamy w stronę lawety.
Ale ja się dziwię, że ona jeszcze chodzi. Się olej nie przelał. Dobra.
Bo to ją chcę przewrócić. Pchaj!
Nie. Dobra, o Jezu. Nie wiem, trzeba na bok, bo my do góry to mi nie dam rady.
Ej. Dobra.
O, poszła.
Dobra, otwier otwieraj ten najazd, bo ja za daleko nie, nie zajadę.
No, pan daleko to na pewno nie zajedzie, ja tam się dziwię, że ona jeszcze w ogóle chodzi. A pan widzę, że to chyba nawet ma takie same te soczeweczki jak ja.
Jo, czerwony i...
I ja też mam czerwone. Pan zobaczy.
Ej, Sławek.
Elegancko.
To jest.
Masz dwubiegunowość chyba.
Jak to dwubiegunowość?
O, właśnie Sławek.
O, już nie ma, już nie ma. Dobra widzowie, my, ja już jestem po cięciu, bo tutaj yy, musiałem baterię wymienić w domu. Co, tutaj panowie jednak chyba nie ładują tej B M eczki. Panowie to wyładujecie tą B M eczkę czy nie?
Nie, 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 nie. Pojadę jakoś mam wrócę.
Może pan wróci.
Ej, problem jest, szefie.
Jaki problem? Ło!
Eee!
<laughs>
Co tu się dzieje z tą lawetą?
O kurwa.
Opętana?
O, nie mogę wejść do lawety.
Jak to?
Ej, ja najpierw do sześćdziesiątki piątej, a ty potem do lawety.
A ja też nie mogę.
To jest sposób.
Dobra.
Pan to chyba za klucz zatrzasnął.
No dawaj. Siadaj.
No nie mogę.
<laughs> Kurwa, nie mogę.
Chyba pan zatrzasnął.
Kluczyki w środku zostały.
Wziąłem do sześćdziesiątki.
I co teraz?
No i jestem.
Panowie, co ja teraz, co my tu teraz robimy?
Ale też nie mogę.
Ej!
Ej, siedzimy...
Ja.
<laughs> Stary się zacina kolana w sześćdziesiątce.
Co wy panowie, co, co zrobiliście?
Dobra, jestem. Jestem, jestem, dobra.
Jest pan dobra.
Wychodź pan.
Trzeba za klamkę mocniej pociągnąć.
Dobra, jedź pan tym. Jedź pan tym za nim.
Do widzenia jak coś.
No do widzenia, do
Ej!
Dobra, my jedziemy.
widzenia.
Do widzenia, my jedziemy, więc nie przeszkadzamy.
Jedź ta, jedź ta, bo tu bidy zaraz narobi ta. Do widzenia.
Do widzenia.
Oby się spisywała.
Dokładnie. <laughs>
Co nie jakoś tak powoli jadą. Jakby jakaś mafia jechała.
Ty, Sławek.
Co jest?
Ej. Pierdolnie mnie gdzieś tam w rowie.
No. Jo, tam jebać ją.
A co tu?
Ważne, że jego dane mamy.
Kiedyś się przyjedzie go tam. Dobrze, że się wkręcił, że jesteś handlarzem.
Co to widzowie było? Co nie gadali?
Słabe. Stachu, słyszysz mnie na sobie jeszcze?
Co? Słyszę, słyszę.
Poczekajcie widzowie.
Musimy chłopaków wziąć, przyjechać do niego. Widziałeś, jakie maszyny ma?
Dokładnie. I dawaj za pięć minut.
A nie, dobra, to już dzisiaj już nie będziemy go męczyć.
A co? Teraz więcej pieniędzy ma przy sobie, bo sześćdziesiątkę kupiłem.
Ci widzowie, to słyszę ich, ale oni mnie nie słyszą.
On nie wyda go, nie wyda, nie wyda. Nie wyda.
Chuj. No jutro wydał.
Ej, bo z nimi jesteśmy na C B, wyłącz! Ej.
O kurwa!
Stachu, spierdalamy!
No, no.
Pizzowie. Słyszeliście to? Oni coś chyba planują.
O!
O, chyba coś tam robią. Ej, dobra, czekajcie widzowie, ja za nimi pojadę. Tylko którędy, tylko którędy oni pojechali?
Stachu.
O.
Da, dawaj tu na P G.
Dobra, dobra.
Podłożymy im i podpalimy.
Gdzie oni pojechali?
Dobra.
Tu chyba gdzieś w tą stronę. O, ślady są, dobra, jedziemy.
Kur...
Dobra, jedziemy widzowie.
Sorry, za szybko jedzie.
Czekaj, muszę się przebrać. Tych ciuchów, bo niewygodne.
Coś o P G R-ze mówili, to chyba gdzieś tu. Łe. Wyskoczyłem. Jeden P G R jest tutaj. Tylko żeby oni mnie nie widzieli. Ta są! Dobra, szybko przejadę.
Ej, ktoś jechał tu.
Ej, widzowie chyba mnie widzieli.
Słyszałeś, Stachu?
Widziałem.
No tu przed chwilą ktoś jechał.
Gdzie?
No tu po drodze.
Ej, widzowie, bo oni chyba mnie wiedzą. Poczekajcie.
Stój tu. Ej, jak to on, to dawaj na gospę jego.
Dobra, dawaj, dawaj.
Widzowie, nie, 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 tak nie będziemy robić. Ja tutaj jadę. Szybko na gospę. Bo to zero, jak oni chyba coś tu kombinują. Trzeba chyba... O Jezu! Wyskoczyłem. Czekajcie. Łe! Jedź, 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 jedź. Dobra, jeszcze ich nie ma. Ej, widzowie, poczekajcie, ja jadę na gospodarstwo, zaraz to zakończymy. Ty jedzie!
Stachu.
Ej, mój John Deere!
Stachu. Stachu, tu poli...
Eee!
Po...
Mój John Deere!
Paliwo spuszczam z renówki.
Eee!
Ej, bo mnie goni, dawaj tu, kurwa, szybko.
Mój John Deere!
<laughs> Już mój.
Panie! Co tu się dzieje? Ue! Nie, moja bębka!
Dobra, obalony, ja uciekam.
Nie! Ej, gonię go! Nie przez ru-. Yeah! Ej, widzowie, bo oni mi John Deere'a zabrali. Coś o renówce mówił. Jest tu! Złodziej z... Kombajn. Eee! Stój!
Ja pierdolę, szefie. Goni mnie.
O, czekaj, jadę.
Poszli stąd! Po policję zadzwonię.
Poszli. Widzowie, nie, ja kończę to i serio muszę to na policję zadzwonić, bo to tak to nie będziemy robić. Że oni se tu będą przyjeżdżać. Zaraz na policję widzowie dzwonię.
Jesteś.
A tą B M K jeszcze muszę jakoś podnieść. Ale dobra. Także co widzowie, to było na tyle. No, mam nadzieję, że wam się spodobało. Ale mi się nie spodobało, bo... Moja B M K! Stój! Poszedł stąd! I co, ja ale B M K mi zwrócili.
Stachu! Stachu, odpuszczamy mu.
O.
Jutro przyjedziemy z chłopakami.
Mam nadzieję, że się
Ej, chodź
Weźmiemy,
podobało.
lepiej na P G R, zobacz, co ja mam.
Możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika, do którego was zachęcam.
weź, weźmiemy rakacze i przyjedziemy do niego.
Chodź na P G R, zobacz, co ja mam.
Możecie też wpaść do chłopaków, z którymi nagrywam serię Sąsiedzi na Polskiej Wsi. I co, na razie, trzymajcie się, cześć.